Hej, wszyscy przepiękni ludzie, witajcie w 11. części Dead Space Remake. I miałem pewien problem, otóż jakiś czas temu zacząłem nagrywać tą część 11. Przeszedłem może, nie wiem, pół godziny niecałe. I nie, niecałe pół godziny, co gadam, niecałe 20 minut. I chciałem sprawdzić po prostu, ile mi zostało do końca nagrywania. Się okazało, że nie nagrywałem. Więc kurde, musiałem załadować save od początku. I teraz już poprawnie zacząć nagrywanie, więc przez pierwsze 15 minut, 20 niecałe będę wiedział, co się będzie działo. Ale się wkurzyłem, kurde, tak mi dobrze szło. Tym bardziej, że tutaj będzie taki jeden ciężki moment, gdzie będzie chyba z 4 przeciwników, ale to zobaczycie sami. Aż teraz sprawdzę, czy nagrywam, nie? Tak, teraz nagrywam. Pierdzielę. Człowiek durny czasami naprawdę. Nie wiem, jakim cudem, byłem przekonany, że nagrywam. A! Zacząłem chodzić z tą bronią. Z tą piłą. Się okazuje, że ona wcale nie jest taka zła. A, tu byłem, dobra. No, się okazuje, że ona wcale nie jest taka zła. Bo przeciwnicy nie mogą do ciebie podejść, bo są cały czas ćwiartowani tymi Jezus, piłami, no patrz, tymi piłami tarczowymi. Tylko że minus jest taki, że ma dość ograniczoną odległość. Chciałem iść tu. Dobra, bierzemy pojemnik. Jak już mówiłem, tam będzie chyba z 4 przeciwników. I raz zginęłem. Ale mówię, nagrywam, nagrywam. Myślę sobie, sprawdzę, ile mi zostało do 20 minut. A tu jeb. Nie nagrywało się w ogóle. Ale nie mam nerwa, nie? Ale dobra. Mamy 3 apteczki, troszkę amunicji, więc mam nadzieję, że dam radę. Bo tutaj naprawdę jest w cholerę. Mówię z 4 co najmniej. Znaczy nie no, 4 chyba. Jeden strzela kwasem, kurde. Dobra. Fuck, wysadziłem też ten pojemnik. Ej no. No widzicie? No mówię, ma ograniczoną odległość ta broń. Ale plus jest taki, że nie mogę podejść. Kuźwa, ile tu jest?
Dobra, czas na plazmę. Uff. Dobra, za pierwszym razem. Znaczy za pierwszym razem. Za pierwszym razem podczas tego nagrywania. No i patrzcie, same kredyty, jak kurde zawsze, nie? Nie mówcie, że zużyłem apteczkę. Co to był za dźwięk? Nie, tak. Fuck, bo miałem 3. Na szczęście małą apteczkę. No patrz. Na szczęście małą apteczkę. Mam jeszcze naboje do piły? Mam. 4. Dobra. Mówię, ta broń mi się coraz bardziej podoba. A pamiętam, że w oryginale w ogóle z nią nie chodziłem. Bo spróbowałem raz, coś mi nie pasowało. Mówię, nie, pierdzielę. O, tu coś jest.
Last valve done, Chief. Progress report filed by Jacob Temple. The engine problems aren't a malfunction. Someone shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves to hell and back.
No.
Just takes an hour fixing them. Now we need to restart the South fueling station, but some jackass turned off the power and locked up the circuit breaker.
Dawaj. Ej no.
No engines? We're gonna hit planetfall soon. What now? There's gotta be someone around here who had a spare access card. Go. Did you hear that? Danvers, go!
Nie no, przedtem on mi nie uciekł tutaj. Czemu ciągle jest muzyczka zła? Znaczy taka... Nie, już nie, dobra. Ale tu coś jest. Naboje, brak zasilania. Dobra, możemy zasejwować wreszcie. Już prawidłowo kontynuować. Gdzie to jest? Tu. Oj. Czasami człowiek kurde nie sprawdzi i potem ma za swoje kredyty. Wcześniej tego nie miałem, dużej apteczki. Kurde, żeby teraz tylko ich nie zmarnować. Bo mam dwie małe, jedną dużą. Fuck. Kurde. Najchętniej to bym się wrócił do sklepiku. Ją odłożył do schowka, ale to jest za duży szmat drogi. Dobra, musimy... Jezus Maria, zapomniałem o tym.
Isaac. Hammond.
Daniels? You made it.
Thank God. After the bridge, we thought that...
Glad to disappoint. I barricaded myself in the computer core. I can hear them, but I don't think they know I'm here.
O.
Isaac, I tracked down your rig. You're in engineering, right? I'll get myself admin privileges. Maybe I can help.
Nie wiecie co? Ja chyba się wrócę odłożyć tą apteczkę. Bo to naprawdę jest rzadko spotykane, że z przeciwników otrzymuję dużą apteczkę. Sorry, że tak się wracam tutaj we w to. Odłożę tą dużą, wezmę sobie jedną małą. Fuck. Tego wcześniej nie było. No. Kurde, tego wcześniej nie było, tego zatrzęsienia takiego. No ja jak coś mnie zabije teraz. Nic nie wyskakuj, nic nie wyskakuj. O, tu coś jest jeszcze, tu nie byłem. O, tu coś jest. Kredyty, no bo co innego. Amunicja plazmowa. O. W sumie dobrze, że się wróciłem. Nie, no muszę odłożyć tę apteczkę, naprawdę, bo jeszcze nie daj Boże ją zużyję przez przypadek. Będą jaja. Dobra. Gdzie jest sklep? Do schowka. Si. Dobra. Dwie duże, dwie małe, zajebiście. Dwie duże, dwie średnie. Tutaj mamy dwie. Nie wiem, czy kupić jedną, czy nie. Kurde. Ale jeszcze możemy wziąć ze schowka. A nie, nic nie możemy wziąć. Dobra, jedną kupię. 18 tysięcy jest git. Dobra, zasejwujemy znowu. Dobra, dzięki za cierpliwość. Co ja robię? Teraz już możemy naprawdę się wracać. Iść zgodnie z fabułą.
Tutaj, tak? Gdzie to było? O, tutaj, dobra. Dobra, jedziemy znowu. Naprawdę bym się nie pogniewał, jakby ta winda, czy ten wagonik był trochę szybszy. <clears throat> Ale nie można mieć wszystkiego widocznie. Ty, no nie wierzę, dostałem dużą apteczkę. Kurde. To tego zbiornika chyba nie było wcześniej. Czyż go wysadziłem, czy nie? Nie wiem. Dobra, nieważne. Dobra, zrobimy jeszcze jednego save'a. Już obiecuję, że idziemy z fabułą. Bo nie chcę, jak zginę, znowu wracać się tym wagonikiem. Bo to tylko niepotrzebnie czas zajmuje. O, czas zajmuje, powiedział ktoś. Kto cały czas marnuje czas. Kto cały czas marnuje czas. To... Dobra, muszę przywrócić zasilanie, ale muszę też coś wyłączyć. I tam było albo podtrzymywanie życia chyba, albo oświetlenie. Nie wiem, co gorsze. Dobra, coś tu mamy ciekawego? A no tak, węzeł. Naboje. A, dobra. Fuck. Nie wiem, co wolę, nie? Dobra. Nie lubię, jak jest ciemno. Idziemy bez powietrza. Na bank wyskoczysz, nie? Albo nie. Fuck, fuck. Gin, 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 gin. Dobra. Save point, save point, save point. Wy mnie zabijecie normalnie za te save pointy. Dobra. Ty, ta piła naprawdę jest dobra. Ciekawe, gdzie to powietrze będę mógł odnowić teraz. Dobra, tutaj już nie byłem.
Fueling sequence activated. Additional fuel required for engine restart.
A, to muszę się wrócić. Save point? Save point. Przecież pograłem całe kilkanaście sekund. <clears throat> Mam nadzieję, że na końcu gry będzie licznik save pointów. Fuck. Ciebie dawno nie było, kurde mendo. Ty no żyjesz? <clears throat> Fuck, 12 sekund. Kurde, prawie zginąłem, nie? Ja pierdzielę. Ile tam miałem? 3 sekundy?
You.
Fuck. Chyba straciłem dwie apteczki. Jedną. Nie, dwie, miałem 3. Szlak. Stary. Uciekaj, uciekaj. Chodź tu, zbiorniku. Oh. Kurde, prawie zginąłem, prawie się udusiłem. Niepotrzebnie walczyłem z tymi małymi przeciwnikami. No ale dobra. Fuck, już coś jest. Szlak. No dobra. Pieprzniemy go zbiornikiem. Po prawej był, tak? Zajebiście. Sam siebie strzeliłem. Kurde, tak zmarnować zbiornik, nie? Zajebiście. O, jak ja was nienawidzę. Bez głowy będziesz biegał. Dobra. Zużyję dwie, pierdzielę. Gdzie był ten do góry? Ten do góry. No. Droga do sklepiku. W lewo teraz chyba. No i Marcin, ryzykujesz tankując to, ale dobra.
Dobra, uciekamy.
Refueling sequence activated. Sufficient fuel to fire primary engine.
Biorę to.
Okay, I've got a fuel meter. Only a quarter full, but it should be enough.
Zajebiście, nie?
I still need to get the centrifuge working before restart. Someone really screwed with these fuel lines.
Move fast, Isaac. Aegis 7 is getting close out there.
Czekaj. Fuck, fuck, fuck. No gin. Jezus Maria, nie? Was się tutaj cholera jasna nie spodziewałem. Aż mi się kuźwa gorąco zrobiło. Nie mam amunicji znowu do tego. Szlak. Aż mi się ręce trzęsą, nie? Dobra, co mam teraz zrobić? Mapa, misja. Uff, stary, co mam teraz zrobić? Co? Uruchom centryfugę. Fugę. Nie, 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 nie. Nie. Co znowu? Najpierw save point, pierdzielę. Jeden mnie gonił, dwóch było tutaj. Ale ile on miał żyć, stary? O matko boska. O, mam jeden ten. Węzeł, zapomniałem. Jedną stazę. Kurde, nie mam naboi, no. Znaczy mam do tego, do działka. Do karabinu plazmowego. Dobra, będziemy z tym chodzić teraz. Małych apteczek. Dwie. Dobra, niech stracę. O matko, dobra, sejwujemy. Pierdziele, jak tu było.
No panie, dobra, kończymy tutaj, pierdzielę. Pieprzona mendo. I ty też. Dobra, dziękuję za oglądanie części 11. I w 12 idziemy uruchomić centryfugę. No. Co jeszcze muszę zrobić? Centryfuga i silnik główny. Dobra. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i na razie.